Witam Państwa na otwarciu ofert dla postępowania pod nazwą Budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowości Szczepanowice w ramach wniosku o dofinansowanie pod nazwą Budowa sieci kanalizacji sanitarnej z przepompowniami ścieków w miejscowości Szczepanowice. Na realizację zadania zamawiający przeznaczył w dwa tysiące dwudziestym roku milion sześćdziesiąt pięć sto pięćdziesiąt osiem, milion sześćdziesiąt pięć sto pięćdziesiąt osiem, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa miliony sto czterdzieści tysięcy sto czterdzieści dziewięć złotych trzydzieści osiem groszy. dwa miliony sto czterdzieści sto czterdzieści dziewięć trzydzieści osiem. Do termi-, do upływu terminu składania ofert wpłynęło dziewięć ofert. Przystępujemy do otwarcia ofert.
Oferta numer jeden. Wykonawca Terra Mota spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Gorlice, ulica Bardinowska, Bardiowska trzy.
Oferują wykonanie zamówienia za cenę ryczałtową brutto dwa miliony dziewięćset trzydzieści cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt złotych. Gwarancja sześćdziesiąt miesięcy od dnia podpisania protokołu odbioru końcowego.
Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Handlowe Sanel Zaniewicz Spółka Jawna, ulica Przemysłowa osiemnaście, dziewięćdziesiąt siedem czterysta Bełchatów. Oferuje cenę zryczałtowaną w wysokości dwa miliony sześćset czterdzieści siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Gwarancja sześćdziesiąt miesięcy.
Oferta numer trzy firmy Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Handlowo-Usługowe Eko Inżbud Łukasz Stępień z siedzibą dziewięćdziesiąt siedem trzysta siedemdziesiąt jeden Wola Krzysztoporska, ulica Trybunalska trzy, Kolonia Gomulin. Kwota oferty brutto dwa miliony sto osiemdziesiąt dziewięć czterysta zero zero. dwa miliony sto osiemdziesiąt dziewięć czterysta zero zero i okres gwarancji to sześćdziesiąt miesięcy.
Oferta numer cztery. Wykonawca Binsz, spółka akcyjna, ulica Olsztyńska trzy, Bełchatów. Oferuje nam wykonanie kanalizacji sanitarnej w miejscowości Szczepanowice za łączną cenę ryczałtową jeden milion osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto dwadzieścia złotych z okresem gwarancji sześćdziesiąt miesięcy.
Oferta numer pięć. Zakład Usług Sprzętowo-Transportowych Spółka Cywilna Andrzej Bator, Mateusz Bator z siedzibą dziewięćdziesiąt osiem trzysta Wieluń, ulica Fabryczna czterdzieści jeden.
Firma oferuje cenę ryczałtową dwa miliony trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy trzysta osiemdziesiąt pięć złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy. Gwarancja na wykonaną usługę sześćdziesiąt miesięcy.
Oferta numer sześć firmy Przedsiębiorstwo budowlano, budowlane Kanbud Arkadiusz Wawrzyniak, ulica Poznańska siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dwa siedemset czterdzieści Tuliszków za kwotę dwa miliony dwieście dwadzieścia dwa dwieście dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa. Same dwójki. dwa miliony dwieście dwadzieścia dwa dwieście dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa. Z okresem gwarancji sześćdziesiąt miesięcy.
Oferta numer siedem. Przedsiębiorstwo Kaźmierczak, Przedsiębiorstwo Robót Instalacyjno-Inżynieryjnych Zbigniew Kaźmierczak, Kosów, ulica Główna dziewięćdziesiąt dwa, Moszczenica. Oferuje wykonanie zamówienia za kwotę brutto jeden milion sześćset czterdzieści cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt złotych i siedemdziesiąt sześć groszy z okresem gwarancji sześćdziesiąt miesięcy.
Oferta numer osiem. Firma Anmar Usługi Budowlane Anna Sobuś-Cecot. Siedziba firmy ulica Łomżyńska trzynaście przez dwadzieścia dwa, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden dwieście dziewiętnaście Sosnowiec. Firma oferuje cenę zryczałtowaną w wysokości dwa miliony dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset trzydzieści siedem złotych i czterdzieści groszy przy gwarancji wynoszącej sześćdziesiąt miesięcy.
Oferta numer dziewięć firmy Hydromex Plus, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka komandytowa z siedzibą ulica Dobrzyńska sto pięćdziesiąt jeden na sto pięćdziesiąt trzy, czterdzieści dwa dwieście Częstochowa na kwotę brutto dwa miliony sto siedemdziesiąt dwa pięćset osiemdziesiąt osiem trzydzieści cztery, dwa miliony sto siedemdziesiąt dwa pięćset osiemdziesiąt osiem trzydzieści cztery z sześćdziesięciomiesięcznym okresem gwarancji. To są wszystkie oferty, które zostały złożone. Czy Państwo chcecie obejrzeć? Macie jakieś pytania? Dziękuję. Do widzenia.